A coś się dowiedziałeś takiego, co wcześniej nie wiedziałeś?
Nie, powiem ci, szukałem tylko, jak reguluje się.
Czy wszystko tak jak w Toyocie?
Ja, reguluje <laughs> się, jak się reguluje, reguluje się tylko ten, tylko tą przesuwkę.
Standardowo.
Nie? To mnie najbardziej interesowało. Skąd oni jakiś wymiar biorą w ogóle, nie? A tu wkładasz tak naprawdę cały ten i mierzysz do tego momentu.
To co, ty kamerę wkładałeś?
Nie, no bo musisz siłownik zdemontować, zmierzyć najpierw wsadzić sam dyferencjał, zmierzyć do tego momentu, jak włożysz i wtedy wiesz, jak, jaką podkładkę masz włożyć pod tą, pod tym miejsce tutaj, nie?
Wtedy?
Wtedy wiesz tu, jaka ma przyjść podkładka, nie? Bo mierzysz, jak wkładasz to, to wymiar mierzysz dotąd, nie?
Mhm.
Tylko rozłożoną oczywiście, nie?
Aha, bo to jest ta cała blokada, tak? To, to ciśnienie to.
Nie. No to jest to gówno, że tu dmuchniesz.
Ale to dmucha, czy to zaciąga?
Pociągniesz i powinno wyskoczyć, ale to coś nie chce. Coś szwankuje. Nie, to nie dość, że jest coś tu popierdzielone, to jeszcze jest to, nie? Tylko chcę to wyrzucić gówno, bo to jest szmelc. Muszę wężyka znaleźć. Podłączę wężyka, tutaj zobaczę.
Czy dzisiejszy odcinek będzie o blokadzie, patrolu? To jest ta przesuwka, czy koło, czy jak to nazwać. Tak jest blokowana. A tak jest odblokowana.
Nagrywasz czy ty? <laughs> Jak skończysz tu, to wtedy na tamtym będziemy pokazywać, nie?
No właśnie, jeszcze tu pokażę,
I wtedy po kolei, nie?
jak to działa. No, dobra. Cztery satelitowy kosz. Co to znaczy?
Masz cztery satelity. Masz raz, dwa, trzy.
No to myślałem, że zawsze tak jest.
Najczęściej jest dwóch, nie?
A w jakich autach na przykład jest dwu? W Jeepach?
W Jeepie jest dwóch, nie? To w zależności od mostu, jaki był tam wyprodukowany.
A w tej Toyocie co ostatnio od Łukasza? Od tego, od Sławka?
Dwu, dwa miał.
Dwa tylko? O, widzisz.
Dwu, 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 dwu. Właśnie tutaj.
I to składasz do celów edukacyjnych teraz?
Ja. <laughs> Trenowania.
Żeby, żeby pokazać.
Później będziemy ten, to najwyżej pokażemy, rozbierzemy go na szybko, jak się rozbiera, żeby dostać się do wymiany tego koła. Ja go szybko złożę, zanim ten kurier przywiezie, bo tamtego na razie nie będę rozbierał. Czekam na te koło kolanowe. A tego rozbierzemy zaraz po kolei, tak wiesz, jak fachowo, żeby wymienić te kółko, nie?
Mhm. O, bardzo fajnie.
Pije.
Unboxing, unboxing, nowa przesuwka.
Chińczyki.
Made in China. Best quality. Best available quality. Co tu jeszcze przyszło?
To ta nowa ta do sterowania.
A to z A R B też masz jednocześnie, czy nie? Czy A R B już przyszło?
Co? Nie, to jest wszystko sterowanie do tego. Właśnie to mnie interesowało.
Jakieś cudeńka.
Nie, to jest do sterowania właśnie, wiesz, na, na sprężone powietrze. Teraz zrobimy to w ten sposób, że teraz będziemy wszystko. Tylko teraz mnie to interesowało, po co,
Na szybko złączki jakieś takie.
nie, po co tu są dwa, wiesz, Kamil, ten. Po co tu są dwa wejścia, nie?
Dwa zaworki. Bo może jeszcze... Czekaj, no drugie byłoby na coś? Nie.
Nie wiem właśnie. Czy drugie jest...
Coś jeszcze.
Klejer to ja też potrafię nawkładać, a instrukcję jaką? No to tu jest, patrz. Siłownik.
Aha, i to zastępuje to, co my mamy.
Tak.
Tą część, tak? To zastępuje tą część.
Tak.
I to musisz sobie tu odkręcić i założyć, podejrzewam.
Tak, tak. Złożyć to, to. Tylko patrzę. Bo to cwaniaczki. Tylko że zawór ma dwa. To jest właśnie podejrzane, że ten zawór ma dwa wyjścia. A i B.
I jeszcze.
Jeszcze więcej tu jest wyjść.
Ma trzy wyjścia. Serwis data. No nie, to nie to. Koszty. Po pobranie. Jest ten?
Nie, to tam.
Etykieta?
Koszty to są tak, tam lepiej nie, bo tam dwa czterysta jest.
Dwa tysiące czterysta.
Lepiej. Nikt nie widzi tych kosztów.
Koszty.
Zaraz poczekaj, posprzątam to na stole.
Ore przysłało cztery na cztery kropka P L. Koszt blokady dwa tysiące czterysta. Jeszcze kompresor tu jest. Zaraz go obejrzymy, wyciągniemy. Air locker. Ty, ale to nie jest A R B, jakiś inny. H F.
Nie, to jest H F A.
H F A wygląda jak A R B.
Nie, bo to podróba. Nie. Znaczy podróba. H F to jest to samo, co i A R B tak naprawdę.
Aha. Air locker.
To ja się nie łapię w to.
Czemu nie? To już
Nie, najpierw to trzeba byłoby chyba tutaj, Kamilu, złapać uszkodzenia tej blokady.
most od patrola. Nieubywajemy, czyli niezniszczalny. Został jednak uszkodzony.
Jest tak, uszczerbiona yy, przesuwka, to jest to, i uszczerbione koło koronowe. Dobrze mówię? Koło koronowe?
Ja, blokady.
Tak, tak to się nazywa, koło koronowe od blokady. Tutaj widać w tym miejscu. I tutaj właśnie przy niewłaściwym włożeniu i na ruchu potrafi się to niestety wyłamać. I tak, tak wygląda to na moście. Za chwilę to rozbierzemy i zobaczycie wszystkie poszczególne elementy. I będziecie też widzieli, jak rozebrać most i później pokażę wam, jak złożyć.
Jeszcze możesz nagrać, jak to jest sterowane, nie? <clears throat> Czekaj, ja założę tam jedną tą, to przyłożymy, jak to jest sterowane, nie?
Dobra.
Nie? Jak ten chodzi ta przesuwka do tego, tylko muszę...
To jest druga przesuwka, bo już dwie mamy na stanie <laughs> zużyte. Tak to się wyrabia. Remedium na to jest jedno. Trzeba kupić nową przesuwkę. Zostaje już się nic nie zrobi. I ewentualnie zastanowić się, czy kontynuować rozwiązanie patrolowskie na podciśnienie, czy eksperymentować z innymi rozwiązaniami typu jakiś elektrozawór czy coś. My pokażemy Wam, jak to się robi na kompresorze i na tak zwanym airlockerze, czyli najbardziej takim niezawodnym, najbardziej uznanym już takim z najwyższej półki rozwiązaniu.
No.
Dobra, tłumacz.
A co tu tłumaczyć, nie?
Jest podciśnienie.
No. Praca tego, nie wiem, jak to tam nazwać, tej membrany sterującej, tej blokady polega na podaniu podciśnienia z jednej strony, wtedy jest wysunięcie przesuwki, nie?
Membrana to jest, nie? To jakieś... I zapięcie blokady.
Zapięcie blokady.
Chyba że nie wpasowała się, to musi się zmienić prędkość między jednym kołem a drugim, żeby to zaskoczyło.
Blokada. Dokładnie, nie? No i później wyłączenie polega na podaniu podciśnienia w drugi, w ten otwór i wtedy się cofa, nie?
Czyli to całe musi się cofnąć, bo to stoi w miejscu.
Dokładnie, nie? Wtedy, ja i wtedy w takiej pozycji, tylko że go cofa, nie? To jest przykręcone do pochwy mostu wtedy tu, nie?
Mhm.
No i dobra, no, no to mamy.
Czyli sam mechanizm działania jest bardzo prosty. Przesuwka musi być przesunięta, żeby zapiąć się z kołem koronowym, które powoduje, że obie półosie zaczynają się kręcić jak jedna, jak jedna cała oś.
No i teraz mamy, teraz Kamil, możesz powiedzieć o tym, że uszkodzenie zaworów tych sterujących powoduje, że blokada potrafi się zapiąć sama, nie?
No i teraz właśnie jest przypadek, który tutaj mieliśmy, że podobno nie da się blokady zapiąć na tym, na nie mając zapiętego cztery na cztery, nie mając zapiętego reduktora, a jednak w tym samochodzie to się stało ostatnio, że tak, takie coś miało miejsce i jak był kupiony, to miał uszkodzoną blokadę, więc teraz dochodzimy do wniosku takiego, że ktoś ten problem już miał wcześniej i dlatego ta blokada była uszkodzona. No i po wymianie na, na nową, sprawną pojeździło trochę i znowu to się stało, więc wiemy już teraz, że nie wystarczy wymienić, naprawić tego w moście, trzeba całe, całe rozwiązanie jakoś zmienić, żeby nie, ten problem się więcej nie pojawił.
No,
Co, mów, co to będzie zamontowane teraz.
no teraz ta nowa przesuwka, tylko na sprężone powietrze, nie?
Ten sam element, czyli przesuwka, to jest to, ta część, ten chwytak będzie.
Tak, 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 nie?
I zamiast membrany na podciśnienie będzie
Nasterowany sprężonym powietrzem, nie?
sterowany sprężonym sprężarką od H F-a.
Może być i od H F.
Firma tam jakaś O R E cztery na cztery dostarczyło.
O R cztery. <laughs> No i teraz możesz ten powiedzieć, że wymiana kora, tego koła koronowego mechanizmu
Wymaga, wymaga wyjęcia całego, całej główki z mostu tylnego. Ona tutaj, tu macie tak, taki przykład, jak ta główka cała wygląda. Ile, ile waży, to musicie sobie wyobrazić, ale bardzo dużo. Później po odkręceniu tutaj tych dwóch elementów można wyjąć mocowania łożysk, tych ślizgów, można wyjąć całą taką właśnie tą główkę sobie.
mocowania łożysk.
I na, jedziemy dalej, odkręcamy teraz yy, talerz, tak? Talerz chcemy odkręcić.
Mhm.
To się nazywa, tak?
Mhm.
Czy wieniec inaczej na to mówią. <clears throat> Odkręcone. Spektakularnie. Trzpień, tak? Trzeba wyjąć?
Nie, trzeba najpierw odkręcić trzy śrubki szóstki.
Aha. Dobrze, to widzimy je.
Na krzyżak oczywiście, jak zawsze w Nissanie.
Jedno, jednorazowy, jak się źle ten złapie. Zresztą w Toyocie też tak miałem. Wyrabiało się.
Hop.
To wszystko takie zamknięte, nie widać jakby na początku od razu co to jest. Aha.
Tu najważniejsze, jak się rozbiera, pamiętać, że tu są podkładki, nie? Pod satelitami.
Jakieś dystansowe.
Tak, one są regulacyjne.
Do danego, do danej pary, można tak powiedzieć.
Tak się przykleiło na ten olej.
O.
O, mamy taką podkładeczkę. Myk, myk, myk. Tu masz frez od półosi.
Czyli to jest napędowa satelita.
Hop.
Znaczy przenosząca napęd na, na półoś.
Dobra. I teraz tak, teraz będziemy wyciągać satelity.
Dalej rozbieramy, tak?
Może zrobić zbliżenie. Każdy satelita jest, każdy ten ośka od tego jest zablokowana wałkami tu.
Ok.
Teraz, żeby to oswobodzić, to trzeba najpierw wyciągnąć którąś z tych. To mi wyjdzie. To ją tak w tą stronę. O. To sobie użyję wiertełka jeszcze. Wyciągamy wałeczkę.
Do pierwszej.
Robimy hop, hop, hop.
Wałeczek się wysuwa. Pierwszy. I to sobie parujemy też, tak? Chyba że zmieniamy na inną blokadę, no to nie.
Tak, żeby...
To już...
Znaczy to, to, to chyba, że wymieniamy ten mechanizm różnicowy, to wtedy zostaje, nie?
Mhm.
Ale najlepiej zawsze sobie wkładać to parami z powrotem, tak jak było, nie?
A potem ma znaczenie, w który, w który slot wejdzie? Nie, bo to jest, one są takie same, tak?
No, znaczenia to, to już nie ma, wiesz. No to i tak inaczej nie wsadzisz, bo musi wejść tu albo tu, bo długa ośka ma tylko jedno miejsce ten, nie?
Aha.
Jeden, jedno miejsce na kołek.
Wiertełko.
Cia.
Delikatnie siedzi, nie?
To jest, wiesz, idealnie zrobione. No tutaj sobie. Będzie.
To nie Toyota. To taki żart był.
Sobie tak żartujecie?
Co?
Żartujecie w pracy?
Z czego?
W kierunku.
Z, to, z Toyoty? <laughs>
Nie, co ty? Żyć. Jakbyśmy śmiali. I tu wyciągamy po kolei całość, nie?
Aha, bo ten jest całkowicie przechodzi.
No i mamy dostęp do koła koronowego blokadę, nie?
Tak wygląda po wyjęciu.
O, bo została mi jedna ta podkładka. Do tego nie trzeba znaleźć.
Do tego spasować. Tu wychodzi i to jest to koło koronowe.
Tu jest akurat szlifowane.
Nieduże, nieduże.
Nie, bo ja je szlifowałem, wiesz, ono jest, ona ma też uderzenia. Tu miejscami. Ja je wyszlifowałem, ale doszłem do wniosku, że nie ma sensu roz-, za później składać tego z powrotem. Jak przyjrzysz się tak, to widać, jak ono jest, jak ono jest tak powybijane.
Aha, polerkę jakąś robiłeś, ale...
No tych, tych, widzisz, o tutaj będzie widać, jest wybite.
No.
Już ta powierzchnia jest osłabiona tutaj, nie?
Ale jeszcze by posłużyło. Jako second hand.
Wiesz, to takie, no dwoje babka wróżyła, nie?
To ta, to ta przesuwka jest bardziej solidna taka w porównaniu z tym kołem. Myślałem, że to koło będzie wielkie.
Przecież tu masz nową przy-,
Czyli ma co kawałek, co kawałek te zapadki, że to jest...
Tak, nie? Widzisz, może być to nawet tu, że tu już jest wybite, już jest luz, no jakiś tam luz powinien być, ale nie powinno być tańczenia, bo ono będzie pukać, nie? Dlatego chcę zobaczyć na nowej tej, jak przyjedzie.
Aha, porównajmy z nową.
Nie ma właśnie nowej jeszcze, bo dopiero ma przyjechać nowa.
Aha, nie ma jeszcze.
Nie ma, no właśnie czekam, dlatego nie rozbieram tego, żeby czekam na tą nową, żeby to już za jednym gruzem wszystko zrobić, nie? No i później odwrotna kolejność montażu, tak samo. Hop. Klocki tak samo. Tylko trzeba uważać, żeby nie zrobić błędu przy wkładaniu tego tu, bo tylko pasuje to nie w jednym miejscu.
Ci machniesz, to później trzeba znowu przykład.
No, niezależnie od tego, jakie są przełożenia, jak ile tam jest ten, jakie są przełożenia w moście, to te części są wszystkie jednakowe, tak?
Tak, to te kosze są te same, nie? Tylko zmieniasz
Kosze, no. Tak.
sam ten, nie? Także wymienić to tam jest moment te koło tam, nie?
No nie, bo musisz, patrząc na, na cały proces, to musisz położyć się pod samochodem, wał, wał, wał napędowy zrzucić, wy ten, wywalić.
A tak, no to tak, tak.
Yy.
Półosie wszystko po kolei, nie? No to tam, to, to, to fakt, nie? Że tak.
A bo półosie musisz wyciągnąć, tak?
No tak, bo tu inaczej nie zrobisz, nie? Wszystko jest zdemontowane, żeby wyciągnąć ten, musisz półosie powyciągnąć.
No właśnie, no, no widzisz. A półosie wyjeżdżają normalnie, czy są na cyklipsach? Jak to, jak to jest?
Nie, normalnie wyjeżdża. One są przykręcane na sześć na śrub, nie?
Aha, to tak jak w Toyocie. W sześćdziesiątce miałem.
Nie. Ale
Wystarczyło w tym w hubie wykręcić i wyjeżdżała półoś, nie?
no, to w Toyocie było, jest o tyle dużo lepiej, że ten, nie? Że właśnie tam ci odkręcasz tylko samą półoś z piasty i wyciągasz samą półoś, a reszta zostaje, nie?
Tak.
A, a tutaj musisz rozebrać praktycznie wszystko do...
Nie trzeba nic rozbierać w ogóle. Tak? Jednak. Musisz zdjąć tę tarczę hamulcową, tak? To wszystko.
Znaczy, na to, to akurat nie, ale wiesz, później łatwiej się składa, nie? Jak to jest zdemontowane. Nie.
Mhm.
O. Nie, nie, bo tu jest, widzisz, on ma takie jakby, nie wiem dlaczego ktoś to, czy to jest dla to, żebyś widział, jak ją ustawić? Nie mam pojęcia, nie, po co jest. Znaczy bardziej chyba po to, żebyś widział, jak ustawić ją, nie? Ją też trzeba przy składaniu wiedzieć, bo można ją wsadzić lekko tak i nie będzie już.
I kicha już, nie?
Trzeba pamiętać, żeby ją dobrze włożyć, nie?
No tak.
Talerz od stu dwudziestu do stu trzydziestu dwóch newtonometrów dokręcanie śrub. Nie.
Już pamiętasz.
Na pamięć. Tak. Te co tu przyjdą, nie? To te śruby. No a teraz będzie wersja z kompresorem, kompresorowa, zobaczymy. Elektrozawór, myk, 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 kompresor, ten siłownik sterowany na sprężone powietrze. Zobaczymy, czy to będzie lepsze, czy nie będzie lepsze.
I czy się zweryfikuje pozytywnie, no, oczywiście.
Znaczy wiesz, u mnie ja tam nie weryfikuję też tak tylko mi, bo trzydzieści pięć ten cali robią swoje, nie? To nie jest...
Koła trzydzieści pięć cali też może mieć wpływ na, na trwałość yy, pewnych rozwiązań.
No na pewno ma na szarpanie tego, nie? Na szarpanie tego, nie? Ale...
Natomiast lubimy, jak się rzeczy weryfikują pozytywnie, a nie negatywnie.
No to masz wszystko.